Podziwiasz u innych kobiet manikir hybrydowy, ale obawiasz się, że jest zbyt trudny do wykonania i może wywołać reakcję alergiczną? Poznaj naszą nowość. NEONAIL Simple One Step Color Protein to łatwa hybryda 3 w 1, nie wymagająca osobnej bazy ani topu i przede wszystkim stworzona także dla kobiet o wrażliwej skórze. Receptura została przebadana pod kątem właściwości drażniących i uczulających na szerokiej grupie osób o skórze wrażliwej, pod nadzorem lekarza dermatologa w specjalistycznym laboratorium badawczym. Nowa hybryda z proteinami jedwabiu utwardza i chroni płytkę paznokciową przed uszkodzeniami mechanicznymi. Receptura została opracowana z myślą o osobach ze skłonnością do alergii. Podczas nakładania hybrydy postępuj zgodnie z instrukcją i uważaj, by nie doszło do kontaktu ze skórą. Oraz przestrzegaj zaleceń producenta dotyczących czasu utwardzania. Dopasuj go do swojej lampy. To naprawdę proste. Jeśli marzysz o pięknych, zadbanych paznokciach, nie ma wymówek. NEONAIL Simple to produkt opracowany z myślą o kobietach o wrażliwej skórze. Wybierz swój kolor i spróbuj.